Flop to decydujący moment rozdania. Gra po kolejnych dwóch kartach to tylko konsekwencja strategii przyjętej po dokonaniu oceny flopa, siły swych kart i szans. Wchodzę all-in. Gra to nie tylko karty i farty. Trzeba posiadać umysł otwarty. Cóż, wystarczy tej poezji. Zaczynamy! Nie ma dobrego czy też złego sposobu gry w pokera. Nie ma jednej metody, która zapewni ci sukces, ale istnieje za to wiele sposobów na zwiększenie swoich szans na wygraną. Są dobre przyzwyczajenia i złe nawyki. Zdarzają się sytuacje, których należy unikać, a także takie, których warto szukać. Są także osoby, które posiadają wiedzę na ich temat. Nauczymy cię, jak opanować grę w pokera od podstaw do zaawansowanego poziomu. W poprzednim odcinku analizowaliśmy przeciwników i mówiliśmy o metodach gromadzenia informacji. Dziś będziemy przyglądać się własnej grze i rozgrywaniu gotowych układów. Jak wszystkim wiadomo, liczy się nie to, co masz, ale to, jak to wykorzystasz. W dzisiejszym odcinku powiemy Ci, jak wykorzystać swoje karty. Od rozpoznawania ich wartości po maksymalizację wygranej. Nasz program podróżuje po całym świecie, ale dzisiaj zajrzymy do Vegas, żeby zaprezentować rozgrywki North American Poker Tour. Lekcje teoretyczne pomogą Ci ocenić flop i nauczą, jak rozegrać najlepsze karty. Swoją wiedzą podzielą się z nami Luca Pagano, mający na koncie najwięcej płatnych miejsc w European Poker Tour, Bertrand Grospellier, znany jako Elki, błyskotliwy i niezwykle utalentowany gracz, oraz Alex Krawczenko, który w turniejach rozgrywanych na żywo wygrał już ponad 3,5 miliona dolarów. Dwie analizy zrobi dla nas Daniel Negreanu, prawdopodobnie jeden z najlepszych graczy. Będzie dziś co oglądać, a zaczniemy od teorii. Ocenianie flopa. Flop to punkt zwrotny każdego rozdania. Twoje karty w jednej chwili mogą zmienić się w najlepszy układ lub całkiem stracić swoją wartość. Zazwyczaj jednak będzie to coś pośredniego. Teraz zaprezentujemy Ci prosty system pozwalający ocenić siłę Twoich kart i podjąć właściwe kroki. Układy dzielimy na cztery kategorie. Pamiętaj, że odnoszą się one tylko do gotowych układów. O ciągach porozmawiamy w następnym odcinku. Pierwsza kategoria to bardzo mocne układy. Kolory, strity, sety, dwie pary lub wyższe układy. Na przykład tu na flopie masz kolor pikowy. Zdecydowanie bardzo mocny układ. Tutaj masz dwie najwyższe pary. Inny świetny układ. A tu gracz na flopie ma fulla. Również doskonały układ. A niech to, co za flop dla Gustafsona.
Kiedy na flopie uzyskasz mocny układ, masz przewagę w zdecydowanej większości przypadków. Zwykle powinieneś wtedy grać agresywnie i bardzo rzadko pasować. Raz na jakiś czas warto zagrać ostrożnie, ale o tym opowiemy później. Następna kategoria to dobre układy. Zaliczamy do niej pary z ręki wyższe od kart ze stołu oraz najwyższą parę z najlepszym kickerem. Tą kartą dodatkową zwykle jest as. Tylko jeśli masz parę asów, najlepszym kickerem będzie król. Z takim układem zwykle będziesz mieć przewagę. Wprawdzie już nie taką jak przy bardzo mocnych układach, ale agresywna gra nadal będzie odpowiednia. Musisz jednak zachować ostrożność. Jeśli gracze mają sporo żetonów i ktoś dużo przeciwko tobie postawi, zwykle lepiej spasować. Trzecia kategoria to przeciętne układy. Tu znajdują się wszystkie inne pary. To, co powinno się z nimi zrobić, zależy w dużej mierze od tego, jakie dokładnie ma się karty na ręce, a także od ilości przeciwników oraz kart wspólnych. Rozważmy dwa przykłady. W przykładzie pierwszym masz najwyższą parę z drugim z rzędu kickerem. To prawie dobry układ. Masz jednego przeciwnika, ale może on mieć lepsze karty niż ty. W tej sytuacji agresywna gra jest uzasadniona. Przykład drugi. Tu twoje karty są raczej bezwartościowe. Masz dwóch przeciwników i parę niższą od kart ze stołu. Na flopie znalazł się as, który z dużym prawdopodobieństwem dał komuś parę. Po prostu zaczekaj i spasuj. Nie marnuj pieniędzy przy złym flopie. Czwarta kategoria to karty bezwartościowe. Oznacza to, że na flopie nic nie zyskałeś. W takim przypadku twoje szanse na wygranie rozdania przy porównywaniu kart są bliskie zeru. W takiej sytuacji raz na jakiś czas możesz blefować, ale zazwyczaj należy po prostu spasować. Podsumowując, doradzamy stosowanie prostego systemu do oceny siły układów po flopie. Sprawdź, czy masz bardzo mocny, dobry, przeciętny czy bezwartościowy układ. Jeśli jest dobry albo bardzo mocny, graj agresywnie. W sytuacji, kiedy układ jest przeciętny, zachowaj ostrożność, zwłaszcza jeśli masz kilku przeciwników. Natomiast jeśli układ jest bezwartościowy, po prostu spasuj. Pora na sekcję Moja gra, w której zaprezentujemy sól pokerowej ziemi, czyli losy zwykłych graczy.
Meu nome é Munir Berno, tenho 28 anos, sou de São Paulo, Brasil.
Nazywam się Munir de Berno, mam 28 lat i pochodzę z São Paulo w Brazylii.
Sou personal trainer e gosto muito de jogar poker.
Pracuję jako trener osobisty i uwielbiam grać w pokera.
Eu comecei a jogar poker vendo meus pais jogando com os amigos, aquele é o Five Draw.
Zacząłem się uczyć gry w pokera, obserwując mojego ojca grającego z przyjaciółmi w pięciokartowego pokera dobieranego.
E aí eu comecei a jogar com meus amigos há uns 3 anos e meio atrás.
Jakieś 3-3,5 roku temu zacząłem grać z moimi kolegami.
E aí um amigo meu falou: Munir, vamos jogar lá poker lá na casa de poker.
Pewnego razu mój kumpel zaproponował, żebyśmy wybrali się do klubu pokerowego, co też zrobiliśmy.
E aí eu fui. E aí eu entrei na casa e fiquei alucinado vendo aquelas mesas lindas.
Stałem oszołomiony, patrząc na te wszystkie stoły do gry. To było niesamowite uczucie.
E aí eu participei de um torneio de 50 pessoas e peguei em primeiro lugar.
Tego samego dnia zagrałem w 50-osobowym turnieju i wygrałem go. Właśnie ten moment zadecydował o tym, że poker na stałe zagościł w moim życiu.
E aí abracei se Deus quiser, pro resto da minha vida.
Myślę, że nadszedł czas na nasz pokerowy słownik. Wchodzę za wszystko.
On the flush draw.
Układasz kolor? Co najmniej flipper, prawda? Stać mnie na więcej. Pora na podkradanie. Na luzie. Oto kilka nowych terminów. Chop. To nie chwyt kung fu, ale podział puli. Inaczej split pot. Kiedy dwóch graczy ma ten sam układ, pulę dzieli się porówno. To będzie podział puli. Dominacja. O dominacji mówi się w sytuacji, gdy obaj gracze mają jedną taką samą kartę, ale druga ich karta różni się. O posiadaczu niższej karty dodatkowej mówi się, że jest zdominowany. Rainbow, czyli tęcza. Jeśli każda z kart wspólnych ma inny kolor, taki stół nazywa się tęczą, a zatem flop z trzema różnymi pod względem koloru kartami to rainbow flop. To proste. W piątym odcinku drugiego poziomu analizujemy znaczenie flopa. Czy otrzymanie monstera na flopie nie jest wspaniałe? Pytanie brzmi, co zrobić dalej? Kiedy masz mocny, gotowy układ, w zasadzie nie musisz się martwić, że ktoś będzie lepszy. Powinieneś obawiać się jedynie ciągów. Oto typowa sytuacja z bardzo mocnym, gotowym układem. Masz dwie pary, a dwie osoby przed tobą zaczekały. Możesz być prawie pewny, że masz przewagę, w związku z czym istnieją poważne przesłanki za tym, żeby teraz podbić stawkę. 1. Istnieje wiele potencjalnych dobierań, które mogą ci zagrozić na turnie lub riverze. Dowolny pik może dać komuś kolor. Dowolna dziesiątka, dziewiątka, ósemka, piątka, czwórka lub trójka może dać strita, a siódemka może stworzyć trójkę lub odebrać przewagę twoim parom, tak jak każdy dowolny as z lepszym kickerem, który także cię pokona. 2. Mogą dojść karty blokujące akcję i nawet jeśli żadna z tych niebezpiecznych kart się nie pojawi, wciąż mogą ci zaszkodzić, pozwalając twoim przeciwnikom na zobaczenie kolejnej karty. Jeśli mają oni na przykład parę, a na stole pojawi się wyższa karta, to i tak jest wątpliwe, że zostaną w rozdaniu, gdy podbijesz, dlatego warto podbijać już na flopie. 3. W pokerze chodzi o wygrywanie żetonów. Pulę należy budować na każdym etapie licytacji, żeby była jak największa. Na turnie i riverze możesz postawić więcej, jeśli zwiększyłeś pulę już na flopie. Skoro już wiesz, że powinieneś podbijać stawkę, pojawia się pytanie, o ile? Wróćmy do naszego rozdania. Łączna pula wynosi tu 22 dolary, a poszczególni gracze mają po około 200 dolarów. A więc do wygrania jest sporo pieniędzy. Twoim celem jest odebranie przeciwnikom wszystkich żetonów, więc postaw dużo, mniej więcej tyle, ile wynosi wysokość puli. Zapłaciłeś big blind, a drugi przeciwnik sprawdza. Teraz pula wynosi 62 dolary. Turn to dwójka trefl. Nie wygląda groźnie. Przeciwnik czeka, a ty jesteś w takiej samej sytuacji jak na flopie, więc najlepiej zrobisz, jeśli znów postawisz dużo.
50 dolarów będzie w sam raz. Przeciwnik sprawdza i znów mamy taką samą sytuację. River niewiele zmienia, a przeciwnik czeka, więc powinieneś ponownie postawić. Istnieje naprawdę duża szansa, że masz przewagę, więc to może się opłacić. Wasze stawki są mniejsze niż wielkość puli, więc równie dobrze możecie wejść za wszystkie swoje żetony. Przeciwnik chwilę się zastanawia i w końcu sprawdza. Okazuje się, że ma asa z damą, więc twoje pary wygrywają. Podjął złą, beztroską decyzję o sprawdzeniu, do czego zmusiła go twoja agresywna gra. Podstawowy plan po uzyskaniu bardzo mocnego układu na flopie jest taki sam w większości przypadków. Należy grać agresywnie, stawiać i przebijać w każdej turze. Mając sporą ilość żetonów, najczęściej powinieneś stawiać dużo, zwykle pomiędzy 3/4 puli a całą pulą. Jeśli nie masz wielu żetonów, możesz stawiać mniej. W niektórych sytuacjach warto grać spokojniej i tylko sprawdzać, ale o tym opowiemy później.
Esse ano foi muito bom para mim no poker. Eu tive várias conquistas que eu nunca imaginei que eu ia conseguir tê-las, né?
To był dla mnie niezwykle udany pokerowy rok. Uzyskałem kilka wyników, których nigdy nie spodziewałbym się osiągnąć.
Em um dos principais sites de poker, eu estou ranqueado em 8º lugar no Brasil.
Udało mi się zająć 8. miejsce w Brazylii w dużej pokerowej imprezie i wziąć udział w dwóch turniejach na żywo z gwarantowanymi 120 tysiącami dolarów nagrody.
E eu participei de algumas edições, eu participei de duas das três edições do 120K, sendo que da Odds Brasil, sendo que a primeira edição eu peguei em segundo lugar e a segunda edição eu peguei em primeiro, né?
W pierwszym z nich zająłem drugie miejsce, w drugim zwyciężyłem.
E, ou seja, o poker acaba sendo muito importante para mim, né?
Poker stał się dla mnie czymś bardzo ważnym.
Tanto em diversão e tanto financeiramente, porque não que eu ganhe quanto eu ganho como personal trainer, mas ele faz uma bela diferença na minha conta bancária.
Traktuję go już nie tylko jako rozgrywkę, ale też jako źródło dochodów. Nie zarabiam na nim tyle, ile zarabiam jako trener osobisty, ale zdecydowanie zwiększam stan swojego konta, co jest bardzo miłe. Pora na przeanalizowanie przez Daniela Negreanu dzisiejszego rozdania, które miało miejsce na Ukrainie. Pokaże nam ono, jak ważne jest chronienie swoich kart przed dobieraniem.
Now, we spend a lot of time talking about hands that are difficult to play because you don't have the nuts.
Dużo czasu poświęcam na omawianie rozdań, które są trudne do rozegrania, bo nie ma się nuts na ręce.
But what happens when you have a really, really strong hand and you're bet into?
A co z sytuacjami, gdy ma się naprawdę świetny układ? W tym rozdaniu z European Poker Tour w Kijowie zobaczymy bardzo interesującą sytuację, w której mamy na ręce nuts z setem, ale na flopie dzieją się różne ciekawe rzeczy.
In this hand from the EPT Kiev, we're going to see a really interesting spot where we've got the nuts versus the set, but on the way there, there were some interesting things that happened on the flop. Let's just take a look.
Spójrzmy.
So with 2 sevens here, Dovzhenko going to raise.
Dowczenko z parą siódemek standardowo przebija.
It's pretty standard. Now for Tent, who's got King Jack of diamonds in the blind, he's got a few more chips and he wants to see a flop.
Teraz Ted, który ma króla i waleta karo na ciemnej, ma jeszcze trochę żetonów i chce zobaczyć flopa. Flop jest bardzo ciekawy.
Wow, so here's an interesting flop. As you see, Dovzhenko's flopped a set of sevens, and Tent, he just has a gut shot.
Jak widzisz, Dowczenko dostał na flopie seta siódemek, a Ted ma gutshota i jak wiesz, potrzebuje dziesiątki.
You know, he needs a 10. He's got no backdoor diamond draw, so really doesn't have a lot.
Ale nie dobrał karo, więc nie ma zbyt wiele.
But as you see, he's going to get a little tricky here.
Ale wyniknie z tego coś ciekawego.
All right, now, When a player leads out in this spot, it's because they don't think their opponent has an ace maybe, or they're trying to represent one.
Jeśli gracz przejmuje inicjatywę w tej sytuacji, zakłada, że jego przeciwnik nie ma asa lub sugeruje, że go ma.
Like he called out of the small blind, he could easily have something like ace queen or something along those lines.
Skoro sprawdził na małej ciemnej, z pewnością mógłby mieć rękę w rodzaju as-dama.
Now, if I'm Dovzhenko, I'm thinking, okay, this guy's either got a draw or he's got, a big ace or something like that, and I can get it in with the 3-7.
Na miejscu Dowczenki pomyślałbym, okej, ten facet ma dobranie, albo ma asa z czymś wysokim lub coś podobnego. Więc jestem lepszy i powinienem postawić na flopie.
So I want to raise in the flop.
Trzeba stawiać, zanim stół zrobi się zbyt niebezpieczny.
You want to get the money in before the board gets too scary. As you can see, there's two spades, and there's an ace and a queen there, so a straight card might come off, a spade might come off, and if that happens, it'll kill your action.
Leżą tam dwa piki i as z damą, więc istnieje zagrożenie, że dojdzie jeszcze coś do strita czy koloru, co może zepsuć ci rozdanie.
So I think the better play here is to raise.
Dlatego uważam, że najlepiej będzie przebić.
Let's see what Dovzhenko does.
Zobaczmy, co zrobi Dowczenko.
So he's just called, and look at this, a miracle card for 10.
Ograniczył się do sprawdzenia i patrzcie, świetna karta dla Teda.
Now Dovzhenko's in bad shape with a set of sevens, and really it's going to be very difficult for him to fold now.
Teraz Dowczenko jest w złej sytuacji z setem siódemek. Trudno mu będzie teraz spasować, a Ted na pewno sporo postawi, mając nadzieję, że zostanie przebity.
And Ted's going to make a healthy bet, hoping to get raised now, obviously, because he's got the nuts.
A ponieważ ma nuts, to jest to właściwe zagranie.
And this is the right play. Now you have the nuts, you've bet this flop, you have to bet the turn.
Gracz ma nuts, stawiał na flopie, więc musi postawić na ternie, bo jeśli będzie zwlekał, przeciwnik ze średnim układem zrobi to samo, a jeśli ma asa, prawdopodobnie sprawdzi.
Because if you check the turn, it's too likely that your opponent will check back a mediocre hand. But he probably will call if he has an ace. So you want to bet the turn with a straight. And also you want to protect against a possible flush draw.
Zakład może go też uchronić przed ewentualnym kolorem.
So in both cases, the aggressive play with the nuts was the right one.
W obu przypadkach agresywna gra z nuts będzie na miejscu.
Dovzhenko here moves all in with the sevens, sees the bad news, he's up against a straight.
Dowczenko decyduje się zagrać za wszystko i widzi swój błąd.
But in this hand, I like the way Ted played the turn with his big hand, but I'm not so sure I think that Dovzhenko played it right.
Starł się ze streetem. W tym rozdaniu podobała mi się gra Teda na ternie, ale nie jestem przekonany do decyzji Dowczenki. Moim zdaniem lepiej by zrobił, przejmując inicjatywę i przebijając na flopie.
I think in that case, he probably should have went ahead and raised the flop. Not a huge mistake, marginal, but every little mistake counts.
Nie jest to wielki błąd, ale każda nawet mała pomyłka się liczy i zawsze warto o tym pamiętać.
So you always want to think about that when you have big hands as well. It's not just that simple.
Nie jest obojętne, jak się zagra, nawet wtedy, gdy ma się świetny układ.
I've got a big hand, it doesn't matter what you do. It always matters what you do.
Wszyscy znamy takie momenty, kiedy spodziewamy się zgarnąć wielką pulę, ale nagle wszystko zaczyna iść koszmarnie źle. Poker już taki jest i pechowe rozdania po prostu się trafiają. Ale co robisz, jeśli tobie przytrafia się pechowe rozdanie?
Lows and highs are an important aspect of the game.
Upadki i wzloty to integralna część gry. Jeśli chcesz zacząć odnosić sukcesy, musisz nauczyć się, jak sobie z nimi radzić.
If you want to be a successful player, you must learn how to manage this kind of feelings.
Za każdym razem, kiedy tylko uwalniasz swoje emocje przy pokerowym stole, gdy pozwalasz, by wpłynęły one na twój styl gry, prawdopodobnie podejmujesz błędne decyzje.
Every time that you put your emotions at the table, every time that your emotion can affect your style of game, then probably you're not gonna do the right thing at that time.
Try to prepare yourself mentally that bad beat happens in this game.
Spróbuj się psychicznie na to przygotować, bo to musi się przydarzyć.
This is the part of the game.
Taka jest specyfika gry. Zawsze bardzo trudno jest poradzić sobie ze złym rozdaniem, zwłaszcza w późniejszych fazach turnieju.
Always really hard to get a bad beat, especially when it's really deep in a tournament, because
Ale dopóki jeszcze jesteś w grze, musisz o tym jak najszybciej zapomnieć i grać najlepiej jak potrafisz, aż do końca turnieju.
I mean, as long as you're in a tournament, you really have to forget it as soon as possible and try to play your best game until the end. Yeah.
As long as you keep your head straight and focus and concentrate on your game and don't blow up, it all evens out in the end.
Jeśli tylko zachowasz trzeźwość umysłu, skupienie, koncentrację na grze i nie pękniesz, to w końcu wszystko się wyrówna.
Learn to control your emotion, cut your high, manage your lows, and keep trying.
Naucz się kontrolować swoje emocje, dystansuj się od niepowodzeń i próbuj dalej.
Pora na przerwę, ale najpierw mamy do Ciebie pytanie. W dalszej części programu będziemy omawiać sztukę zwaną slow play. Taktyka ta najczęściej stosowana jest przy parze asów. A zatem nasze pytanie brzmi, jak często statystycznie dostajesz parę asów na rękę? A. Raz na 86 rozdań, B. Raz na 221 rozdań, czy też C. Raz na 464 rozdania. Po przerwie podamy Ci odpowiedź. Witamy z powrotem. Przed przerwą zadaliśmy Ci pytanie, jak często statystycznie dostajesz parę asów. Odpowiedź brzmi B. Co 221 rozdań. Asy to najlepszy układ przed flopem, ale co robić, gdy masz nuts po flopie? Dowiedzmy się z ostatniej lekcji teoretycznej. Jak mówiliśmy w poprzedniej lekcji, zwykle zaleca się agresywną grę przy bardzo mocnych układach, ale zdarzają się sytuacje, które wymagają zastosowania taktyki slow play. Może to być bardzo ryzykowne, ale jeśli wszystkie warunki zostaną spełnione, zdecydowanie lepiej jest zdezorientować przeciwnika i zaczekać na silny układ. Układ ten musi być na tyle mocny, żebyś mógł oddać trzy karty. Jeśli masz nuts lub monstera, jesteś w dogodnej sytuacji i możesz pozwolić sobie na zastawienie pułapki. Gdy masz podstawy do przypuszczeń, że twój przeciwnik spasuje, jeśli podbijesz, powinieneś zaczekać. Twoim głównym celem jest wygranie jak największej ilości żetonów, więc lepiej nie spłoszyć przeciwnika. Stosuj slow play, gdy chcesz sprowokować blefy i ośmielić przeciwnika do licytacji. Jeśli dwa pierwsze warunki są spełnione i sądzisz, że możesz liczyć na późniejszą akcję, zastaw na przeciwnika pułapkę, pozwól mu się powiesić. Posłużmy się przykładem i sprawdźmy, czy wszystkie trzy warunki zostały spełnione. Tutaj przeciwnik przebił przed flopem. Ty na batonie sprawdzasz z parą ósemek i duża ciemna też sprawdza. Na flopie dostajesz fula. Świetnie. Duża ciemna czeka, a przebijający sprzed flopa stawia. Teraz możesz zastosować slow play, sprawdzając, aby przebić. Sprawdźmy nasze trzy kryteria. Twój układ jest wystarczająco dobry, żeby zagrać za pomocą slow play. Masz fula, a twojemu przeciwnikowi nie może pomóc nic oprócz dwóch konkretnych kart. Flop prawdopodobnie nie pomógł żadnemu z twoich przeciwników, a duża ciemna prawdopodobnie spasuje, niezależnie od tego, co zrobisz. Przebijający sprzed flopa zapewne ma dwie wysokie karty, przy czym prawie na pewno spasuje, jeśli przebijesz. Lub ma parę wyższą od kart ze stołu, więc agresywna gra z twojej strony może go wypłoszyć. Jest wielce prawdopodobne, że jeśli będziesz grał agresywnie, spowoduje to, że wszyscy odłożą swoje karty. Jeśli przeciwnik ma dwie wysokie karty, może dostać wysoką parę na turnie.
Jeśli już ma parę, prawdopodobnie sądzi, że jest lepszy i pewnie znów postawi. Wszystkie kryteria zostały spełnione, więc zdecydowanie warto w tej sytuacji zastosować slow play. Na flopie ogranicz się do sprawdzenia i czekaj, aż przeciwnik sam odda ci żetony. Spójrzmy na inny przykład. Przebijasz przed flopem z parą asów i trzy osoby cię sprawdzają. Flop to ósemka pik, dziewiątka pik i król trefl. Sprawdźmy ponownie nasze trzy kryteria. Tym razem twój układ nie jest wystarczająco dobry, żeby zastosować slow play. Masz najwyższą parę, ale przeciwnicy łatwo mogą uzyskać kolor. Strita? Lub dwie pary. Co cię pogrąży? Jest mało prawdopodobne, że twoi przeciwnicy spasują po twoim zakładzie. Ktoś także może mieć najwyższą parę lub dobre dobranie. Jeśli ktoś uzyska lepszy układ od twojego, prawdopodobnie nie będziesz narzekać na brak akcji, ale zdecydowanie to nie jest to, o co ci chodzi. Podsumowując, postaw na flopie. Pora na kolejną sekcję Moja gra.
Como todo grande jogador de poker, na verdade, como todo jogador de poker, a gente sempre tem um sonho de chegar quanto mais longe, né?
Jak wszyscy poważni gracze, a właściwie jak wszyscy gracze, staram się robić postępy.
E eu estudo bastante, eu me dedico bastante para tentar um dia jogar o WSOP, o main event do WSOP, conhecer Las Vegas e jogar os torneios paralelos,
Sporo się uczę i jestem gotów do poświęceń. Kiedyś chciałbym zagrać w World Series of Poker, w głównym turnieju tej imprezy, lub pojechać do Vegas i wziąć udział w pobocznych turniejach.
jogar o Europa Poker Tour, ir para fora jogar, né?
Myślę też o EPT. Pociągają mnie zagraniczne wyjazdy. To moje marzenie, które zamierzam spełnić.
E é um sonho que eu tenho e que eu vou chegar, eu vou conseguir.
Już dosyć dobrze zapoznaliśmy się z tajnikami gry na zaawansowanym poziomie, a to powinno dać ci trochę pewności siebie. Człowiekiem, który dostrzegł swój potencjał i postanowił powalczyć o sławę, jest Randy Nanonoko Lu. Zaczynał od gry online, by stopniowo, zdobywając nowe umiejętności, dojść do gry przy 24 stołach jednocześnie. Po 4 milionach rozdań przy sześcioosobowych stołach, w grze na średnie stawki Randy zgromadził ponad 2 miliony dolarów wygranych oraz ponad pół miliona dolarów w formie bonusów zapewnianych przez PokerStars graczom, którzy zdobędą status Supernova Elite. To szczytowe osiągnięcia w grze online. Zasłynął ciężką pracą i ekstremalną konsekwencją. Wykres jego wyników jest wręcz niewyobrażalnie wzorcowy. Lepiej uważaj na pseudonim Nanonoko i zapamiętaj twarz Randy'ego Liu. Przenosimy się teraz do Vegas, gdzie Daniel Negreanu przeanalizuje dla nas świetne rozdanie z NAPT, w którym jeden z najlepszych graczy zastawia pułapkę na przeciwników, stosując slow play przy gotowym układzie. Uwielbiam to. Gramy w Texas Hold'em, by dostać nuts na flopie.
We play Texas Hold'em to flop the nuts. Flopping a full house is a dream, but the work is not done yet because you still have to figure out how to maximize value.
Każdy marzy o tym, żeby dostać fulla na flopie, ale tylko to nie wystarczy. Teraz trzeba się zastanowić, jak najwięcej dzięki niemu wygrać.
One of the ways to do that is to set a trap for your opponents.
Jednym ze sposobów na osiągnięcie tego jest zwabienie przeciwników w pułapkę.
This next hand we're going to see, Tom Marchese does exactly that.
W następnym rozdaniu zobaczymy, jak dokonuje tego Tom Marchese.
Tom Marchese ma tu parę dziesiątek, czyli mocną rękę i natrafia na przebicie o 135 tysięcy.
Okay, so here, Tom Marchese has pocket tens, a really strong hand, and he's facing a raise of 135,000. He elects the call here, which I like a lot of the time, where some players might re-raise and try to get it on before the flop.
Sprawdza, co uważam za słuszną decyzję, ale niektórzy gracze zapewne zrobiliby ponowne przebicie z nadzieją zgarnięcia puli przed flopem.
Tom is going to use position and maybe try to set a trap if he's lucky enough to flop a 10.
Tom ma zamiar wykorzystać swoją pozycję i spróbować zastawić pułapkę, jeśli na flopie będzie dziesiątka.
So he goes ahead and makes the call, which will bring Sam Stein in the big blind to also call with 10-8 of diamonds.
A zatem sprawdza, a sam Stein na dużej ciemnej robi to samo z dziesiątką i ósemką karo.
So a really good situation with pocket tens against 10-8 and 6-5.
Jest w dobrej sytuacji z parą dziesiątek przeciwko 10, 8 i 6, 5.
And there you have the miracle flop. You've got pocket tens, the flops come 10-3-3, and lucky for you, Sam Stein called and he's got a 10 as well.
No i mamy piękny flop. Do pary dziesiątek dochodzą dziesiątka i dwie trójki. Szczęśliwie sam Stein sprawdził, bo też miał dziesiątkę.
Not only that, Paredes also flopped a flush draw.
Co więcej, Paredes ma kolor, więc pewnie będzie licytować.
So he's probably going to get action here if he doesn't do anything too stupid by going all in or something ridiculous like that.
Jeśli nie, pojawi się pewnie jakieś absurdalne zagranie, jak chociażby all-in.
Both players are going to check over to Marchese, and this is a spot where you think, well, hey, you know what?
Obydwaj gracze postanawiają zaczekać. I to jest moment, w którym można pomyśleć, no cóż, mam fula, czemu by nie postawić?
I've got a full house. Why not bet? But Tom is too smart for that.
Ale Tom jest na to za sprytny.
He knows that if he has all the tens locked up, it's unlikely that anyone has anything really that strong.
Wie, że ponieważ blokuje dziesiątki, jest mało prawdopodobne, żeby ktoś miał naprawdę mocny układ.
So what he's going to like to do here is just check, hoping that if someone has a hand like king-queen, they'll catch a queen or a king.
Decyduje się więc zaczekać, licząc na to, że ktoś ma rękę w rodzaju król-dama i dostanie kartę do pary lub parę siódemek i uzyska siódemkę.
If someone has pocket sevens, maybe they'll catch a seven. Whatever they have, he's going to assume that they're drawing almost dead, that he can't lose this pot, so why not let them draw?
Ale cokolwiek by mieli, on wie, że w tym momencie nie mają z nim szans, więc może pozwolić im czekać na lepszą kartę.
In a lot of situations, you want to protect your hand.
W wielu sytuacjach trzeba chronić swój układ, ale kiedy ma się układ, który jest tak dobry, to naprawdę nie ma się co martwić i nie ma się przed czym chronić.
When you have a hand this strong, what are you worried about? There's nothing to protect. What he's hoping for now is a really good action card. And the turn card does not disappoint.
Teraz Marchese liczy na kartę, która zapewni trochę akcji i turn mu ją przynosi.
The four diamonds improves both of his opponent's hands, but they still can't beat him.
Czwórka karo pasuje obu przeciwnikom, ale nadal nie mogą mu zagrozić.
Now you see Sam Stein here with top pair and a flush draw.
Teraz sam Stein ma najwyższą parę i draw do koloru.
Not only that, Paredes has the flush draw that he flops, also an open-ended straight draw.
Co więcej, Paredes ma też draw do koloru i draw do strita na dwie strony, więc obaj gracze mogą sądzić, że mają szansę na wygraną.
So both these guys think they've got a real chance. Little do they know, Marchese's sitting there with the nuts. Can't lose this pot.
Nie wiedzą, że Marchese ma nuts i po prostu nie może przegrać.
Sam, understandably, is going to bet here with a top pair and a flush draw, feeling like he's got the best hand.
Sam, co zrozumiałe, postawił na swoją parę, licząc na to, że jest najlepszy.
No one bet the flop, no reason to be worried.
Ponieważ nikt nie postawił na flopie, nie widzi zagrożenia.
With the big draw behind him, Paredes is of course going to call, figuring he can catch a deuce, a seven, or a club.
Jego wysoki draw sprawia, że Paredes chętnie sprawdzi, sądząc, że może jeszcze dostać dwójkę, siódemkę lub trefla.
Now here's the interesting part about this hand. Tom Marchese can raise here, but I think he's trying to slow play it even further.
Teraz następuje ciekawa faza rozdania. Tom Marchese mógłby przebić, ale sądzę, że dalej będzie stosował slow play.
He figures, you know what? If someone has a flush draw, hey, last I checked, a full house beats a flush.
Ponieważ ma fulla, to nawet jeśli ktoś dostanie kolor, i tak go pokona, więc dlaczego nie miałby pozwolić im uzyskać koloru?
So why not let them make their flush? He doesn't want to move them off their hand. He wants to allow them to make the strongest possible hand they can, because he knows no matter what they catch, they're not going to beat his hand.
Nie chce wypłoszyć ich z rozdania. Zależy mu, żeby przeciwnicy dostali jak najlepszy układ, bo wie, że żaden z nich i tak go nie pokona.
Beautifully played so far. He's getting maximum value.
Jego dotychczasowa piękna gra zapewnia mu maksymalny zysk, a ta karta powinna pomóc mu jeszcze bardziej.
And this card should help him even more. A deuce on the river has helped Paredes. He's just made a straight. Of course, straight doesn't beat a full house, but strangely, Sam Stein is still going to bet here with just his pair of tens.
Dwójka na riverze dała Paredesowi strita. Oczywiście to nie to samo co full. Co dziwne, sam Stein nadal stawia z parą dziesiątek.
He feels like it's the best hand, and he's going to look for a little value.
Sądzi, że jest najlepszy i chce podnieść wartość puli.
Now Paredes, he's just made a straight.
Paredes ze stritem ma prawo przypuszczać, że to dobry układ, więc przebija.
No reason to think it's not good. He's going to go ahead and make a raise. He's put in a little over a million.
Stawia trochę ponad milion.
So just like that, Tom has gotten maximum action.
I tak Tom dostał to, na co liczył. Zakład i przebicie na riverze, jeszcze zanim nadeszła jego kolej.
A bet in front of him on the river and a raise on the river as well.
A już na turnie pojawiły się zakłady.
Aside from the fact that he got a bet and a call on the turn, all this extra value just because he played it very slow on the flop.
Te dodatkowe zyski zapewniło mu właśnie zastosowanie slow play na flopie.
Of course, now he's going to move it all in.
Oczywiście teraz zagra za wszystko.
All in.
Wchodzę all in.
So sick, yeah, forms.
To szaleństwo. Masz czwórki?
A co mi tam?
And Paredes makes a good fold knowing, I know what's up.
I Paredes rozsądnie pasuje, dostrzegając zastawioną pułapkę.
He's setting a trap. Having said that, though, the trap worked perfectly because he still got the chips in on the river.
Była ona skuteczna, bo licytacja trwała do samego końca.
So the real lesson here is when you flop something really, really big, don't be in a rush to get the chips in.
Jaka nauka z tego płynie? Jeśli na flopie masz coś naprawdę świetnego, nie śpiesz się zanadto ze stawianiem.
Play it like Tom Marchese once in a while and wait for the river, and you might get even more chips doing it that way.
Zagraj jak Tom Marchese od czasu do czasu i zaczekaj na rivera, a być może zapewnisz sobie wyższą pulę. To wszystko na dzisiaj. Jeśli chcesz jeszcze raz obejrzeć ten odcinek, przypomnieć sobie wcześniejsze lub przejść do późniejszych, zajrzyj na pokerstars.com. Jesteś o krok bliżej do poznania wszystkiego, co chciałbyś wiedzieć o pokerze, ale przed nami jeszcze trochę pracy. Podsumujmy to, czego dowiedziałeś się dzisiaj. Przeanalizowaliśmy różne kategorie gotowych układów i wyjaśniliśmy, jak wartość posiadanego układu wpływa na sposób gry. Nauczyliśmy Cię zastawiania pułapek na przeciwników w celu zwiększania zysków i pokazaliśmy, jak przy braku ostrożności samemu można dać się złapać. Przedstawiliśmy też cenne porady zawodowców na temat radzenia sobie z pechowymi rozdaniami. Żeby doskonalić nabyte umiejętności, wejdź na pokerstars.com. Zadaniem na ten tydzień będzie rozgrywanie wysokich układów zgodnie z naszymi dzisiejszymi poradami. Jeśli twój układ na to pozwala, zwabiaj przeciwnika w pułapkę, a przy groźnych kartach na stole chroń swoją rękę. To powinno pomóc Ci w unikaniu bad beatów. W następnym odcinku będziemy analizować różne rodzaje ciągów. Dowiesz się, jak postępować przy różnych kombinacjach kart. Omówimy też ważną broń w Twoim arsenale taktyk – półblef. I dowiemy się, jak to jest, kiedy wygra się duży turniej na rodzimym gruncie. I wreszcie sprawdzimy stan nerwów pokerowych twardzieli. Do zobaczenia następnym razem!